Siemano, witam was z ataku na jakąś gildię. Ataku na gildię Seekers. Przepraszam, poprawiam się. Już weszłem, no nie ogarniałem to nagrywanie, trzeba zacząć, ho, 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 dobra. I zacząłem, trochę czasu minęło. O, Buka 103 level wbił, gratulacje Buka. Postępy, postępy. Buka dobrze sobie radzi. Ale weźmiemy kolejny. Pięknie Buka zabił, kurde. Pozdro Buka. Ciśnie Buka. Dajesz Buka jeszcze z 10 pociśnij. <laughs> By było fajnie. Dajesz, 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 dajesz. O, kolejny. Ładnie Buka ciśnie. Ej, ludzie, kurde, Buka, szacun. Chyba z 10 już pocisnął, ale ten już go źle. Niestety Buka nie dał rady już. Ale ja go ścisnę. Teraz ja się pobawię troszkę. Pewnie mnie szybko zdejmą, bo ja mam strasznie mało HP. No i już leżę. Trudno. Czasami tak w życiu bywa, że ja mam mało HP. Ten ładnie daje radę. 150, no ludzie. Dwóch. Trzech. Czterech. Ja liczę, ile zabił. Pięć. I to wszystkich na hita. Chyba na hita, nie pamiętam. 6, 7, 8. A już wypsułem fakt. 9. Jak nie dasz rady, to 9. Da radę w 10? Nie, niestety. Nie było 10, ale ładnie. Tu już się zaczyna gra, to już nie ma tak łatwo, ale pięknie go ścisnął. O, headshot w krzywe oczy. Jak mu trafił w ten metalowy gwóźdź w czole. On się po tym ciosie nie pozbierzesz, nie ma takiej mocy w sobie. Dostaje ciągle w swoją tytanową brodę. I ciśnie, ciśnie, nie ma już siły, ale ciśnie. Tytanowa zbroja robi swoje i tytanowa zbroja mu pękła. I padł. To już końcówka ataku. Będzie tyle na dziś. Zobaczymy. Ja mam herbatkę, dobrą, polecam herbatkę. Cytrynki w domu nie mam, więc nie z cytrynką.
Czy wygramy? No oczywiście, że wygramy. Teraz go pociśnie. Zobaczymy, kto go pociśnie. Mam nadzieję, że piękny headshot pomiędzy dziurki w nosie. I Nomen go ściśnie. Ściśnie go Nomen. No name, przepraszam. Dostaliśmy 291 tysięcy expo. Dziękuję. Już zaatakowana przez For the Win. No, Dobrze. Zobaczymy jeszcze szybko tą gildię. Nie wiem, pewnie będę nagrywał odcinki tylko z ataków i obron, bo tylko was to ciekawi, bo założyłem, że mój pierwszy odcinek miał 8 wyświetleń, a drugi już, a kolejny, bo była wojna, to miał już 8, tam miał 8 w ciągu dni, a ten w ciągu dnia 8. No więc patrzymy na tą gildię. Sam przywódca nie akceptował jeszcze, mam nadzieję, że tego nie zrobi do szóstej. Dobrze, 200. Przepraszam, zapomniałem. Wasilek 88, 282 poziom. Schurtugal 1988, 2, 249 poziom. LDR.pl? Chyba nie wiem, 248 level. Hildegarda, 235 level mag. Krab, 233 level wojownik. I to jest dobry nick, Krab. Prosty, łatwo przeczytać, zapamiętać. Pozycja 104, dobry. Rokin, 208, też wojownik. I to jest dobre imiona według mnie. Nazwy postaci, o. Marzena, też dobre. 236, ten czarodziejka, o. Hekate, 231, czarodziejka.
Mietek 230, 222 mag. Bez tego drugiego by było lepiej. Mordragon 222 level mag. Widać, że dużo ludzi to ma 200 level w tej gildii. MGPDM, MGPDM, PMD 216 level mag. Swistak 06 215 level. To jest fajna broń. Ma 50%. Ilones jest 214 mag, czarodziejka. Rynix 212 mag. Gościu 54 211 zwiadowca. Demoniczny demon 209 wojownik. Mam nadzieję, że też będę miał kiedyś taki level. Chciałbym mieć setny. Zwiecha internetu u mnie. No, to tak, o. Jakieś gówno się tu włączyło. O. Mysia Pysia 205 level zwiadowca. Tak, 205. Rudzik 194. Markus Wind 993. Okretka 186. Glutx 186. Maderdin 182. Rejs Chiny 175. Rorg 174. Wojtas 89 171. Dobra, popatrzycie sobie, pozatrzymujecie sobie, bo ja już muszę powoli odcinek kończyć. Powoli, szybko muszę już kończyć odcinek. No, obronę. Atak na naszą gildię. No i to tyle. O, 104, 145, szósty najwyższy. No. A 250 któryś najwyższy. Chyba 250 któryś, nie pamiętam. Ale dobra. Zwierzki. Mas. Zaatakujemy jeszcze mas.
Szybko lochy. Pewnie przegramy. Lagi się zaczęły. Bohater. A i jeszcze gildia. Zobaczymy, którą ma pozycję. Ta gildia i kończymy 10. Więc żegnamy się z 282, przepraszam. I żegnamy się z głównej postaci szefa gildii, która na nas atakuje. Więc siemaneczko, żegnam was wszystkich bardzo serdecznie i cześć.